Ale i tak jest fajnie. O, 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 o. Uf, uf, udało się. Dobra, no to dalej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, raz. Raz, raz, raz. Ale to było przyjemne w sumie, tak teraz myślę. A ten uciekł już. <laughs> Cześć i czołem.
Siemano.
Witamy Was w kolejnym odcinku, który nie będzie taki poważny jak ten ostatni.
No nie, będzie bardziej luźniejszy, można powiedzieć.
I na pewno <laughs> robimy sobie przerwę od poważnych tematów typu podsumowania czy cele. I dzisiaj zabieramy Was na skitury.
Trzeba teraz coś zrobić, żeby było co podsumować po prostu na koniec roku. <laughs>
Racja. Chcemy zabrać Was ze sobą na Przehybę do schroniska, gdzie spędzimy dzisiejszą noc. To jest nasza pierwsza noc w schronisku od GSB.
Tak. No tak, tamtą nocą w schronisku nie można było nazwać, tam było 3 godziny snu tak naprawdę, więc...
No nie. 1,5 godzin snu.
A no tak, może.
Nie?
No masz rację.
Jezu.
<laughs>
Dzisiaj na pewno wyśpimy się całkiem nieźle, zwłaszcza że jesteśmy mega ciekawi, jak zmieniło się na Przehybie, odkąd nowi właściciele, dzierżawcy się pojawili.
Przejęli po prostu schronisko.
Więc dużo zmian, nie tylko w kuchni, ale też w samym schronisku, więc jesteśmy ciekawi i pokażemy Wam wycieczkę w ten weekend. Może nie spodziewajcie się żadnych mega profesjonalnych, eksperckich rad.
Tak. Nie będziemy zjeżdżać między drzewami, jeszcze nie w tym odcinku, ale w następnym może.
<laughs>
Też nie.
Całe nerki są odkryte.
<laughs> Nagrywasz się na YouTube'a?
Do góry. Do góry.
Bo schudłem.
Naklejam foczki, ale nie takie zwierzątka, haha.
Na pewno?
Na pewno. Tylko foka to jest taka nakładka. Bardzo specyficzny materiał, który umożliwia nam, nie wiem, ty wiesz?
Jaki to jest materiał? Moher z nylonem połączony.
Moher. A widzisz, no dobrze wzięłam eksperta ze sobą. Ja jestem tylko wykonawca. Skleiło, żeby nie wychodziło poza brzegi, żeby śniegu nie łapało.
I można chodzić do góry.
I można chodzić, tak jest.
A ciekawostka taka, że foka, ta nazwa wzięła się od tego, że na początku używali po prostu skóry fok.
No i my to, szczerze powiedziawszy, traktujemy jako uzupełnienie do biegania, roweru. Mamy z tego frajdę i będzie nam miło, jak się z nami po prostu wybierzecie.
No i jo.
I jo.
Zaparkowaliśmy sobie w Rytrze przy tak zwanym szlabanie i sobie wychodzimy niebieskim szlakiem na Przehybę. Pierwsze 1,5 kilometra to tak naprawdę droga leśna, a teraz wchodzimy na mostek. Zastanawiam się, czy będziemy musieli nartki sobie przepiąć, ale czekają też przygody.
Tylko nie śpiewaj.
Nie będę. I dwa. No, to jest skituring przygodowy. Szymon robi striptease, bo jest mu już trochę za ciepło. To może powiem kilka słów na temat tego, dlaczego w ogóle zdecydowaliśmy się na narty i dlaczego teraz. Raz wyszliśmy sobie na narty, na Jaworzynę ze znajomymi i wypożyczyliśmy narty. No ale właśnie mamy taką fajną grupkę znajomych z Czarnego Potoku w Krynicy. No i oni tam zawsze zaliczali te Jaworzyny na nartach. No i ja tak byłam sceptyczna, bo nie przepadam za nartami zjazdowymi, bo dużo ludzi, bo się jeździ tam do góry, takie to dziwne. No i jakoś tak nie mogłam się do tych nart skiturowych przekonać. No i pojawiła się okazja w tym roku właśnie w okolicach wakacji zakupić je w fajnej cenie, więc kupiliśmy sobie narty używki, nowe buty i kije, kask też mam używkę. No i chcemy temu dać szansę. W sumie skitury teraz stanowią część naszego treningu, tak ja przynajmniej mam 2 razy w tygodniu.
To...
Zamiast objętości biegowej, no bo ten warun jest jaki jest i ciężko się czasami biega zimą, ale na nartach można fajnie tej objętości zrobić, nie?
No, dla mnie to w ogóle jest podstawa teraz aktywności na zewnątrz, czy właśnie narty. A pierwsze wyjście nie były takie ładne, wyratrakowane.
No nie.
Pierwsze wyjście, jak chcesz, to sobie potem wytniesz, to zjeżdżamy drogą towarową z Jaworzyny i jest po prawej wąwóz i Marcie narta w wąwóz poleciała jedna i Marta musiała schodzić potem w dół do tego wąwozu i potem wspinać.
No. No. I miałam taką traumę, no, w tym roku.
I to był pierwszy raz na nartach, co nie? Tak, a potem był Lodoszrajn, też masakra, pół godziny zjeżdżaliśmy z dwójki, gdzie normalnie się zjeżdża 5 minut.
W sensie trasy z Jaworzyny i ona jeszcze wtedy nie była wytratrakowana nic. Było jedno wielkolodowisko i te początki były trudne.
Tak.
Ja wtedy powiedziałam, że już nigdy więcej, te buty cały czas mnie obcierały i uznałam, że nigdy więcej.
No.
No i tak za każdym razem ja się czułam coraz bardziej pewna, wchodząc na stok, na Jaworzynę i zjeżdżając, no to byliśmy w stanie przed pracą rano tak poświęcić na to 2 godziny, czyli w sumie 2 wejścia na Jaworzynę.
No. No, dwa wyjścia to tak mniej więcej.
No.
Więc idziemy na górę.
Idziemy.
Zupa na pewno czeka już na górze. Panie gotują już zupę pomidorową, mam nadzieję.
Specjalnie dla Ciebie.
Cyk.
Kurwa, jakiś lód jakiś tu jest.
<laughs> Nie wyszło. Ojej. Dobrze ci idzie. Dobrze jest, słuchaj. Dobrze, dobrze. Do przodu. O, w dobrą stronę idziesz.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Raz. Jezus, tylko nie zjedź tam.
<laughs> No idź, bo nie wiem, jak iść.
Jak samopoczucie?
Dobrze. Chcę zdążyć na pomidorową.
Jak będzie.
No mam nadzieję.
A tutaj mamy chatkę. Puchatka. Nie, to się nawet nie zrymowało.
Nie, to chatka była taka Bieszczadach.
No tak, dobra, niech to będzie wiata turystyczna. 5 kilometrów za nami. Zostaje nam jakieś jeszcze 3 i finito. No to dotarliśmy do celu naszej podróży, czyli do schroniska na Przehybie. Bo mówię, że to zmienię. Nie wiem, muszę jakiś patent też z tym plecakiem zrobić, bo on mi cały czas lata. Dzień dobry. Czy gdzie?
Co?
Gdzie się...
A nie wiem.
O, i ten jest nasz.
Falstart, tak.
Uuu. O, taki jest dobry kąt. Umywaleczka. Tutaj Szymon w ciąży.
Tak.
To co idzie?
To po tym barszczu.
Bo jeszcze nie było barszczu.
Nikt nie musi wiedzieć.
O, mamy pokoik z pościelą. Elegancko, kocyk. Tutaj widok będzie za oknem, ale dopiero jutro. No dobra, no to się ogarniamy. Od razu pokażę, co jest w plecaku. A w plecaku jest. Co zrobiłeś?
Ona się w jajka.
O Boże. Tu jest GoPro, chusteczki, książka. Tak, tachałam książkę. Tu jest herbatka, puchówka. I teraz tu mam komplet ciuchów, czyli mam skarpetki, mam laćki, tutaj są laćki, ręczniczek, polar, Tu są gacie. Nie wiedziałam nawet, co wzięłam. No i jakaś bielizna i t-shirt. A tutaj są włożone chyba pieniążki. O, tu jest picie, okulary, batoniki. A tu Szymon walczy z klejem. Dobra, ja biorę te rzeczy i idę się myć.
Ja też.
Idziemy jeść?
Tak, w końcu. I czekaj, i teraz zrobię takie coś.
Tak, no to my tu też siedzimy do 20, więc coś tam jeszcze zrobimy.
No, barszczyk.
No. Ale to były... Co zrobisz?
I jak ocena MasterChefa?
10 na 10.
Co ci się dzisiaj najbardziej podobało?
Śnieg w dużej ilości.
Tak?
Tak, dopiero od tych 100 z 1000 metrów nad poziomem morza. Tam była bajka, po prostu było pół metra śniegu. Ty idziesz tymi nartami, w sumie nart nie widać, bo się zapadają i tak idziesz. Tak.
A co ci smakowało najbardziej dzisiaj?
A, no to oczywiście, że zajebisty taka wynalazek Słowaków, czyli zapiekany ser w panierce jakiejś takiej i do tego były frytki i surówka chyba kapusta taka kiszona. Miazga po prostu, a na deser była szarlotka i kiedyś na Przehybie była taka szarlotka beznadziejna, bo była taka sucha i tak dalej, a tutaj jak się zmienili ci właściciele, to naprawdę szarlotka po prostu jest miazga, jakby w jakiejś tam restauracji. I Marcie mówiłem wcześniej, że ja w sumie często jem szarlotkę i to była jedna z lepszych szarlotek, jakie kiedykolwiek w ogóle tutaj w okolicy jadłem.
Czyli nie trzeba lepszej rekomendacji.
Nie, myślę, że warto przyjechać. I będę częściej.
A teraz idziemy spać.
Nie idziemy spać, ale będę częściej przyjeżdżał na pewno, żeby jeść tą szarlotkę tutaj.
A to jest taki...
Nie, no cały czas był śnieg.
Cały czas?
No.
A nie było wydeptane?
Ciut.
Ciut, a, czyli dopadało w nocy.
Dopadało.
Bo wczoraj to było wydeptane do przesmyku tam dopiero.
Tak? Nie, to nie, to dzisiaj.
Dobra, teraz drugi. Okej.
Ale było tyle saryn po drodze.
Weszła. Tak?
No, musiałam ją mieć na smyczy, bo by były trupy same.
No. Dobrze jest.
Bo ty macie takie same?
Nie.
Ja mam troszkę inne.
Szymon ma dynafity. Piękne. Zimowa Narnia w Beskidzie Sądeckim skonsumowała mnie bez reszty. Tak bardzo, że zapomniałam nagrać zakończenia do tego wideo. Ale możecie mi ufać, że było przepięknie, nie zmarzliśmy aż tak bardzo, a wspomnienia no nie do zapomnienia, naprawdę. Jeżeli będziecie w Beskidzie Sądeckim, gorąco polecam Wam trasę drogami leśnymi oraz tymi dedykowanymi dla narciarzy od Przehyby aż po Obidzę przez Wielki Rogacz. Ja Wam dziękuję po raz kolejny, że byliście z nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Link do trasy znajdziecie poniżej. I cóż, do zobaczenia w następnym wideo.